Broni waluty, która w swojej nazwie ma krypto, czyli już jak gdyby siłą rzeczy jest czymś, co budzi bardzo poważne wątpliwości.
Technologii rozproszonego rejestru, takiej jak blockchain, regulacje dotyczące stablecoinów.
Milionerzy z Konfederacji chcą dalej się po prostu bogacić i oszukują w tym momencie młodych ludzi, że inwestując w kryptowaluty będą wolni, ale to żadna wolność naprawdę zostać bez inwestycji. To jest frajerstwo.
Ta sama giełda kryptowalut jest sponsorem m.in. klubu piłkarskiego Lechia Gdańsk, a do tego jeszcze informacja, że no przecież chociażby prezydent Nawrocki tej drużynie kibicuje.
Wie pan, ja, że tak powiem, kryptowalutami się całkowicie nie zajmuję. Osobiście uważam, że powinny być zakazane. Zakazane.
Polityka bez cięć, bez komentarzy, tylko fakty.